Szczęść Boże, cześć, witam Cię bardzo serdecznie w bardzo wyjątkowym dniu, który wydarza się raz na 4 lata, dzisiaj 29 lutego. Bogu dziękujemy, że przyszło nam żyć w tak pięknym dniu. Dzisiaj czwartek drugiego tygodnia Wielkiego Postu. Zapraszam Cię do wspólnej modlitwy kolektą, modlitwą liturgiczną dnia. Boże, Ty miłujesz niewinność i przywracasz ją grzesznikom. Zwracaj ku sobie nasze serca, abyśmy napełnieni gorliwością przez Ducha Świętego byli mocni w wierze i wytrwani w działaniu. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Kolejny dzień Wielkiego Postu, kolejna dawka Bożego Słowa. A dzisiaj to pierwsze czytanie z Księgi Proroka Jeremiasza, tak bardzo mocno nawiązujące do tego psalmu, którym się modlimy, psalmu pierwszego o błogosławieństwie, o szczęściu i o przekleństwie, które może nas w życiu spotkać. Na początku błogosławieństwie, o szczęście, które polega na tym, by swoje życie, swoje serce, swoją nadzieję, swoją codzienność złożyć Panu Bogu, żeby nie polegać tylko na sobie. Że źródłem wszelkiego nieszczęścia ludzkiego, czasem i źródłem wielkich tragedii, ale też sytuacji, w których się pogrążamy w smutku, jest przypatrywanie się wyłącznie sobie, liczenie wyłącznie na siebie, liczenie też na to, że uda mi się, chociażby nawet te postanowienia wielkopostne. Popatrzcie, że mi się uda. No i często mi się nie udaje, już pozostawiając ten w ogóle misie niedźwiadki. Tak samo z grzechem, nawróceniem. Często może zastanawiamy się, ostatnimi czasy spotykam wiele takich osób, które przychodzi porozmawiać i mówi, no dlaczego tak się dzieje? Że podejmują walkę z nałogami, z zniewoleniami, różnymi grzechami, które gdzieś toczą się przez ich serce latami i nie mogą z tego wyjść. Często gdzieś takim miejscem, dlaczego ja nie mogę wyjść, taką przeszkodą, która mnie trzyma, zniewala, jest właśnie to patrzenie, że to ja mam dać radę, że w tym wszystkim brakuje Pana Boga, że może my chcemy wracać do Pana Boga, ale chcemy ciągle po swojemu. Ciągle jakieś stosujemy swoje metody z dziada, pradziada. Nie mówię, że one są złe. Tradycja jest czymś pięknym i pobożnie przekazywana z pokolenia na pokolenie jest czymś pięknym. Ale żeby to wszystko było też nasączone i przede wszystkim przeniknięte Ewangelią Bożą. Codziennie Kościół czyta Słowo Boże, głosi to Słowo. Codziennie na nowo próbuje wsłuchiwać się w to Słowo, by dać się poprowadzić Panu Bogu. I kiedy zapatrzę się w Jego Słowo, zasłucham się w Jego Słowo, kiedy dam się Mu rzeczywiście poprowadzić, To cokolwiek mnie w życiu będzie spotykało, to ja nie będę adorował swojego grzechu, ja nie będę adorował swojej słabości, ale będę adorował Boga. Nawet w tym trudzie, który będę przeżywał, będę Jego adorował. I to będzie przynosiło owoce. Nawet kiedy może na zewnątrz będzie jakaś wielka posucha, jakiś wielki upał, który mówi Jeremiasz czy psalmista, to ten człowiek podobny do tego drzewa zasadzonego nad płynącą wodą, czyli takiego człowieka, który swoje serce zakorzenia w Panu Bogu, ufa całkowicie Panu Bogu, da się mu poprowadzić. To nawet w skwarze, w upale, wszystko naokół wiednie, wszystko usycha, a ty trwasz. Bo masz tą siłę, która pochodzi od Pana Boga. Nie mówię energii, siłę, łaskę od Pana Boga, od Niego pochodzącą. Dzisiaj Jeremiasz mówi, serce jest zdradliwe, któż je zgłębi? Ale jest Pan, który zna moje serce, zna moje intencje. On zna Ciebie najlepiej, zna Twoje zmagania. Wie, z czym się zmagasz. Wie Panu Bogu, z czym Ci jest trudno. I Bóg patrzy głębiej, patrzy na serce, nie patrzy tylko na wyniki, nie patrzy na oceny. Życie chrześcijańskie to nie jest świadectwo takie szkolne, to nie jest opinia ludzka, ale to jest ciągłe, ciągle takie otwieranie swojego serca, w którym już tam Pan Bóg jest, że Pan Bóg już mieszka w twoim sercu. I ciągle odkrywanie tego Pana Boga, tej dobroci, którą Pan Bóg złożył w naszych sercach. Dzisiaj Ewangelia o Łazarzu i bogaczu. Ponieważ jeżeli idę za Panem Bogiem, jeżeli dam się Mu poprowadzić, to Pan Bóg uwrażliwia nieustannie mnie w tym Wielkim Poście na drugiego człowieka, na jego potrzeby. Idąc za Panem Bogiem, nie mogę pomijać drugiego człowieka, nie mogę przejść obok niego obojętnie. Nie mogę po prostu. To jest ciągły sprawdzian ten wielkopostny dla mnie. Popatrzcie, nie tylko ja, nie tylko moje postanowienia, nie tylko moje umartwienia, ale drugi człowiek, który jest obok. Czy jemu nie jest gorzej ze mną przypadkiem? Czy przypadkiem to moje takie czasem na siłę dążenie do mojej świętości osobistej, czy czasem nie nakłada mi klapki na oczy, że ja nie widzę drugiego człowieka. Dla kogo ja żyję? Dla kogo ja żyję? Mogę mieć wszystko w życiu. Popatrzcie, mogę mieć wszystko, jak ten bogacz. I mogę być jak Łazarz pod schodami, nie mając nic. Ale chodzi o nagrodę, chodzi o ten wynik końcowy tak naprawdę. O to, gdzie jest moje serce utkwione. Jak wiecie, jestem w Warszawie. Dzisiaj kończę rekolekcje szkolne dla dzieciaków. I próbuję jakoś tak wykorzystywać też ten czas w Warszawie tutaj. Może nie do końca tak, jakbym chciał, ale no, Pan Bóg mi podrzuca różne sytuacje i wczoraj wieczorem, kiedy spacerowałem tutaj po stolicy, niedaleko dworca centralnego, byłem świadkiem takich dwóch scen, które się wydarzały jednocześnie. Z jednej strony byli ludzie młodzi i starsi, którzy zbierali podpisy na legalną marihuanę, A z drugiej strony stał człowiek dający świadectwo, chrześcijanin, nie wiem, takiej wspólnoty, chyba nie katolickiej, ale mówiący o tym właśnie, to byli tacy konkurenci, bo oni chcieli go zagłuszać, on dawał świadectwo swojego nawrócenia. Człowieka, który mówił, że przez wiele lat, 20 lat był w boksie, był mistrzem świata. Mówi, pokazywał na Marriott, mówi, mieszkałem tam na najwyższym poziomie, na największym piętrze, w wielkim apartamencie, wszystko miałem, mówi, miałem Rolexa, zegarek za 300 tysięcy złotych, łańcuch za 200 tysięcy, wszystko miałem, mówię, mogłem robić wszystko, co chciałem. I właśnie wszystko straciłem. Miałem fałszywych przyjaciół wtedy, bo jak miałem kasę, jak miałem wszystko, to po prostu wszyscy wokół mnie byli, doradzali mi po to, żeby mnie wykorzystywać. Trafił do więzienia, mówi, trafiłem do rynsztoku i tam w rynsztoku spotkałem Boga. Ale mówi i przestrzegał młodych ludzi. Też taki pokazało mi, że ja właściwie kilka osób stało, słuchaliśmy tego człowieka i wielkie tłumy, które podpisywały tam. Tutaj nie chodzi nawet mi, to nie chodzi mi na ten temat, o co podpisywały, ale gdzie łatwo gdzieś pójdziemy. I on to mówi o tym, szeroka droga na potępienie jest, wąska do nieba. Nie dlatego, że Pan Bóg tak chce, że daje nam wąską drogę, tylko że my też nie chcemy wybierać. Że łatwo nam wybrać to, co łatwe, to, co lekkie w życiu, to, co chwilowe, co tu i teraz. Pan Bóg daje nam, pokazuje nam Jezusa na krzyż. Daje mi wolny wybór. Kogo w życiu wybieram tak naprawdę? Bo mogę być wielkim grzesznikiem, mogę się w tym wszystkim zmagać i spotkać Chrystusa w swoim życiu. I mogę na zewnątrz czuć się okej, bo pomogę, bo gdzieś tam wrzucę, bo coś tam charytatywnie mogę się poudzielać, ale moje serce tak naprawdę może być bardzo obojętne. Mogę być blisko, wydaje mi się, że mogę być w sercu Kościoła i mogę być blisko i mogę być daleko. Gdzie jest moje serce? Gdzie jest mój skarb? Gdzie jest moje bogactwo? To jest pytanie, które dzisiaj ja czytam w tym Słowie Bożym i zapraszam Cię, może żebyś Ty też zapytał o swoje serce, o to, gdzie jest w tym momencie Twoje serce, gdzie teraz angażujesz swoje serce, gdzie są obligacje Twojego serca, gdzie są skarby Twojego serca utkwione. Co lub kogo adoruję w mojej codzienności, w moim życiu. Pan z Wami, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Cześć.